Witajcie na moim kanale, nazywam się Agata Pieczyńska. Dziś przedstawiam Wam formę manipulacji. Egocentryzm, tendencje narcystyczne. Egocentryzm to sposób myślenia, w którym jednostka skupia się na realizowaniu własnych potrzeb, interesów, nie zwracając uwagi na potrzeby innych ludzi. Egocentryk to ktoś, kto zawsze stawia siebie w centrum zainteresowania, ignorując innych, dążąc do zaspokajania swoich potrzeb. Przekonany do własnej racji, narzucający innym swoją wolę, nie potrafiący przyjąć perspektywy innych. Egocentryzm nie jest nienaturalnym mechanizmem. Przejawia go każde dziecko zdrowo rozwijające się, które uczy się w ten sposób jasno informować o swoich potrzebach. Egocentryzm zanika na późniejszym etapie rozwoju, mniej więcej gdy dziecko idzie do szkoły. Dorosła osoba egocentryczna staje się taką wskutek nieprawidłowego rozwoju. Tendencja do egocentryzmu występuje u osób, których rodzice byli nadopiekuńczy, rozpieszczający dziecko, stawiający je w centrum uwagi lub które były zaniedbywane emocjonalnie, mogły być też ofiarą przemocy w dzieciństwie, mające niską samoocenę. Myśli egocentryka krążą tylko wobec jego własnych celów, przecenia siebie. Myśli tylko o swoich potrzebach, ignoruje potrzeby innych. Według niego robią wszystkie rzeczy gorzej od niego. Nieprzepracowanie egocentryzmu może prowadzić do głębszych problemów z osobowością oraz zaburzeń psychicznych. Księga Przysłów 10:9. Kto postępuje uczciwie, postępuje bezpiecznie, lecz kto kroczy krętymi drogami, zostanie wykryty. Narcyzm jest złożonym i wielowymiarowym zjawiskiem, rozumianym jako cecha osobowości charakteryzujący się nadmierną wystarczalnością, potrzebą podziwu i brakiem empatii wobec innych. Zachowania narcystycznych osób.
Samopromocja, ciągłe poszukiwanie uwagi, nadmierna dbałość o własny wizerunek, trudność w utrzymywaniu zdrowych relacji. Potrzeba podziwu u narcyza. Pragną ciągłego uwielbienia i potwierdzenia swojej wartości przez innych. Szukają środowiska, w którym mogą być w centrum uwagi. Brak empatii. Osoby z silnymi cechami narcystycznymi często mają trudności ze zrozumieniem i odzwierciedleniem uczuć innych. Wpływa to na relacje. Fantazje wielkości. Narcyz często kreuje wyidealizowany obraz siebie, który nie ma pokrycia w rzeczywistości. Uważa się za osobę bardzo wyjątkową, z wieloma talentami. Manipulacja, wykorzystywanie innych przez narcyzów. Narcyz często manipuluje i wykorzystuje innych w celu osiągnięcia własnych celów, nie zważając przy tym na konsekwencje działań dla otoczenia. Dominacja w rozmowach. Narcyz często prowokuje kontrolę nad rozmową, przekierowując ją na tematy związane z ich osiągnięciami i zainteresowaniami. Nieuzasadniona zazdrość. Narcyz często przejawia nieuzasadnioną zazdrość, zawiść o innych. Czuje zagrożenie własnej pozycji. Narcyz nie lubi brać odpowiedzialności. Nie przyznaje się do błędów. Obwinia innych za swoje błędy i okoliczności. Może wykorzystywać manipulację emocjonalną, aby wpłynąć na innych i osiągnąć swoje cele. Istnieje również narcyzm ukryty. Występuje jako potrzeba wywyższania się, podziwu, która nie jest jawna bezpośrednio. Księga Przysłów 26, 18, 19. Jak szaleniec, który rzuca ognistymi pochodniami i śmiercią człowiek oszukuje swego bliźniego i mówi: ja tylko żartuję. Narcyzm wrażliwy jest formą, w której osoba przejawiająca cechy wysoko wrażliwej przejawia również Cechy narcystyczne. Objawia się poprzez wysoką wrażliwość na krytykę, negatywne oceny oraz głębokie przeżywanie głębokich emocjonalnych po odrzuceniu, powiązania z większą pewnością siebie oraz wewnętrznym dyskomfortem. Narcyzm złośliwy. Jest to ekstremalna forma narcyzmu, w której występują agresywne manipulacje. Manipulacje destrukcyjne zachowania mogą wykazywać cechy antyspołeczne, skłonność do paranoi. Wpływ osobowości narcystycznej może wpływać na różne aspekty życia: relacje, pracę, zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Jedną z form manipulacji narcyza jest triangulacja. Triangulacja jest to forma manipulacji ukryta, perwersyjna, bardzo szkodliwa, należy do biernej agresji. Polega na ranieniu innych poprzez wykorzystywanie przez osobę manipulującą osób trzecich, które nie są świadome procesu. Ta manipulacja występuje podczas konfliktu, w którym manipulator próbuje wprowadzić osobę pośredniczącą lub trzecią stronę w taki sposób, aby zmusić ich do opowiedzenia się po swojej stronie lub po jednej ze stron. Osoba manipulująca nadużywa emocji innych, robiąc to w celu odwrócenia uwagi, tak aby druga strona poniosła winę. Oznaki triangulacji. Osoba manipulująca zawsze będzie chciała zaangażować osobę trzecią, aby stanęła po jej stronie, opowiadając trzeciej swoją wersję wydarzeń, nie pozwalając przy tym drugiej osobie lub partnerowi na opowiedzenie swojej. Konsekwencją takiego zachowania osoba trzecia nieumyślnie wyda werdykt w oparciu po stronie, jaką usłyszała. Taka manipulacyjna strategia uniemożliwi drugiej osobie, partnerowi obronę, ponieważ osoba trzecia została już przekupiona.
Narcyzi unikają komunikacji jeden na jeden, rozwiązywać jakiekolwiek kwestie. Zwracają się do osób trzecich o interwencję. Gdy się pomylą, zrobią wszystko, aby nie być po przegranej stronie. Osoba manipulująca chce, abyś podporządkował się jej woli. Może w tym celu porównywać cię do innych. Niekoniecznie musi to być bezpośrednie porównywanie. Mogą nieszkodliwie mówić o cechach innych ludzi, no bo o dobrych stronach innych ludzi. W taki sposób, abyś zaczął oceniać swoje życie na podstawie tego, czy spełniasz oczekiwane standardy. Będą mówić również o cechach, których nie doceniają. Jedną oznaką, że jesteś zmuszony do podporządkowania się woli osoby manipulującej, może być twoje zastanawianie się, jak możesz ich zadowolić, czując presję, przymus robienia czegoś wbrew sobie. Brak empatii, zdolności do wykrywania współodczuwania i rozumienia emocji innych. Objawia się poprzez nadmierny krytycyzm wobec innych ludzi, obwinianie, ofiary zdarzenia, niewybaczanie ludziom popełnionych błędów, brak zainteresowania perspektywami lub opiniami innych ludzi, niekontrolowanie swoich emocji, zakłopotanie uczuciami innych ludzi, wiara, że złe i negatywne rzeczy mnie nie dotyczą, brak refleksji o tym, jak moje zachowanie wpływa na innych ludzi, trudności we wzięciu odpowiedzialności za siebie, zrzucanie odpowiedzialności na innych za swoje zachowanie, życie, wybory, potrzeby, zaspokajanie potrzeb, obwinianie, ocenianie, porównywanie, stawianie się w pozycji ofiary. Przysłów 12-13. Zły człowiek zostaje usidlony, występek ust, sprawiedliwy uniknie nieszczęścia.
Zachowania pasywno-agresywne. Zachowanie zawierające jednocześnie cechy biernego oporu i agresji, wyrażonej nie wprost, oraz cechy jawnie agresywne. Osoba na przemian wyraża swoją agresję mniej lub bardziej jawnie. Przejawia się poprzez wyrażanie impulsów nie wprost. Pozwala zabezpieczyć się przed doświadczaniem lęku i dysonansu poznawczego związanego z uświadomieniem sobie agresji oraz chroni przed odrzuceniem otoczenia. Agresja wyrażona jawnie pozwala na zaspokojenie potrzeby niezależności poprzez okazanie złości. Nieumiejętność, nieznajomość, brak inteligencji emocjonalnej, umiejętności zarządzania emocjami. Niedojrzałość emocjonalna to zaburzenie emocjonalne polegające na nieznajomości emocji oraz w jaki sposób radzić sobie z emocjami. Osoby niedojrzałe emocjonalnie nie są w stanie budować prawdziwych i trwałych relacji. Nie mają autorefleksji, a współodczuwanie jest im obce. Kłamstwo, projekcja, okłamywanie, projekcja jest mechanizmem obronnym polegającym na przypisywaniu innym własnych pożądanych uczuć, poglądów, zachowań lub cech, najczęściej negatywnych. Przyczyną jest większa dostępność tych uczuć, poglądów, zachowań, lecz u osoby, która je posiada, a tym samym łatwiejsze manipulowanie podatną kategorią. Przykład. Manipulator krzyczy na drugą osobę, sądząc, że jest agresywna, w rzeczywistości sam będąc agresywnym. Księga Przysłów 19:9. Fałszywy świadek nie bezkarnie, a kto kłamstwem oddycha, zginie. Nienawiść do przegrywania. Manipulator nieustannie konkuruje o uwagę.
Musi być lepszy, zawsze widoczny na pierwszym miejscu. Lepszy od innych, nienawidzi przegrywać. W relacjach w domu, pracy, w szkole. Psalm 10:3. Bo niegodziwy chełpi się pożądliwościami duszy swojej, a chciwy zysku przeklina i wyrzeka się Pana. Lęk przed odrzuceniem. Lęk przed odrzuceniem jest zaburzeniem psychicznym, które wyraża się irracjonalnym strachem przed odtrąceniem w kontaktach międzyludzkich. Unikanie związków w przypadku jej zaistnienia utrudnia w harmonijnej, szczęśliwej relacji z drugim człowiekiem. Każdy w jakimś stopniu mniejszym lub większym odczuwa lęk przed odrzuceniem. Jednak osoba manipulująca ma nad wyraz głęboką ranę odrzucenia. Podsumujmy. Dzisiaj dowiedziałeś się na temat różnych form manipulacji. Egocentryzmie, tendencjach narcystycznych, braku empatii, trudności w braniu odpowiedzialności, zachowaniach pasywno-agresywnych, niedojrzałości emocjonalnej, nienawiści do przegrywania, projekcji, lęku przed odrzuceniem. Błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa. Do usłyszenia.